Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak ustawić skrót dostępu na telewizorze Xiaomi A dwa. Aby to zrobić, naciśnij przycisk Ustaw na swoim pilocie, następnie przejdź do preferencji urządzenia, a potem do dostępności. A teraz możesz przejść do skrótu dostępu, następnie możesz go włączyć i zmienić usługę skrótu na TalkBack lub Switch Access. A teraz, gdy jest już ustawione, po prostu naciśnij i przytrzymaj jednocześnie przyciski wstecz i w dół na swoim pilocie. To jest przycisk wstecz, a tutaj jest przycisk w dół. Więc naciśnij je jednocześnie przez trzy sekundy, ale najpierw musisz wyjść z ustawień, więc róbmy to. Teraz naciśnijmy te dwa przyciski. Najpierw musisz to włączyć, a teraz musisz to zrobić jeszcze raz. A teraz TalkBack jest włączony. Kasper, musisz to opublikować. Aby to wyłączyć, po prostu zrób to samo. A TalkBack lub Switch Access jest wyłączony. To wszystko na dzisiaj. Nie zapomnij polubić i subskrybować. Do zobaczenia razem.